Cześć kochani, Edyta i Przemek, nie usiedzimy w miejscu. Korsykańskie miasta i wioski to prawdziwe klejnoty, w których splatają się historia, kultura i tradycja. Malownicze uliczki, historyczne budowle, tętniące życiem rynki oraz unikalna atmosfera czynią te miejsca niezwykle atrakcyjnymi dla każdego, kto pragnie odkryć Korsykę. Ta malownicza wyspa, choć niedoceniana w porównaniu do swoich słynnych sąsiadek Sycylii i Sardynii, kryje w sobie klejnoty, które czekają, by je odkryć. Ajaccio to największe miasto na Korsyce i jednocześnie stolica wyspy. To również rodzinne miasto Napoleona Bonaparte. Słynie z pięknych widoków, bogatej historii oraz charakterystycznej architektury. Warto zacząć zwiedzanie od Starego Miasta, które zachowało tradycyjny korsykański klimat z wąskimi uliczkami, kolorowymi domami i urokliwymi placami. Jednym z ważniejszych zabytków jest katedra Matki Bożej Wniebowziętej, w której ochrzczono Bonapartego. Warto również odwiedzić Pałac Feszów, który obecnie mieści Muzeum Sztuki, a kiedyś był domem wujka Napoleona, kardynała Fesza. Nie można pominąć Place Foch, centralnego placu Ajaccio, z pomnikiem Napoleona oraz jego domu rodzinnego, w którym dziś jest muzeum. Miasto otaczają twierdze, z których najlepiej zachowaną jest Fort de l'Empereur, czyli Fort Cesarza, a roztacza się z niego piękny widok na port i miasto. Tuż pod murami cytadeli, w samym centrum Ajaccio, znajduje się ładna, aczkolwiek niewielka, piaszczysta plaża. Wystarczy zejść schodkami. W Bonifacio nie brakuje turystów, ale przymknijcie na to oko, bo warto tu przyjechać. Niektórzy nazywają je bajkowym miastem, a my zgadzamy się z tą opinią w stu procentach, mając przed oczami widok od strony morza i zawieszone na białym klifie białe domy. To, co z pewnością warto zobaczyć, to cytadela, schody króla Aragonii, punkt widokowy z okolic latarni morskiej, groty dostępne od strony morza oraz cmentarz morski na końcu półwyspu. Bonifacio to miasto w mieście, które czaruje i oszałamia historią, przyrodą i różnorodnością.
Corte to wspaniale położona w samym sercu Korsyki, w otoczeniu górskich szczytów miejscowość. Na spacer po Corte wystarczy przeznaczyć pół dnia. Jest to miasto uniwersyteckie i mieszka w nim około siedem i pół tysiąca osób. Spacer najlepiej zacząć od cytadeli, udając się pod górę, a potem schodzić wąskimi uliczkami Starego Miasta. Nie można pominąć też innych kilku ciekawych miejsc, między innymi najstarszego sklepu spożywczego w Europie. Data jego otwarcia to rok tysiąc osiemsetny. Znajduje się on niedaleko placu Gafori, na którym stoi pomnik generała narodu, jak się mówi na Jeana Pietra Gaforiego, który zasłynął w walkach o niepodległość. Kawałek dalej znajduje się dom brata Napoleona Bonaparte, Józefa. Jesteśmy pewni, że atmosfera tego pięknie położonego górskiego miasteczka przypadnie Wam do gustu.
Porto to urocze nadmorskie miasteczko. Warto zatrzymać się w nim na dłużej. W Porto znajduje się mnóstwo hoteli i kempingów z basenami oraz restauracji i barów. Jest też szeroka plaża i bogata oferta rejsów po zatoce. Najważniejsze atrakcje w okolicach Porto to rezerwat Scandola, Calanche de Piana i wąwóz Spelunka. Calvi znajduje się w północno-zachodniej części wyspy i jest znanym kurortem na Korsyce. To niewielkie miasteczko przyciąga latem tłumy turystów, w tym bogaczy, którzy cumują swoje luksusowe jachty w marinie obok zabytkowej cytadeli, którą oczywiście trzeba zobaczyć. Góruje ona nad całym Calvi i oferuje świetne widoki na zatokę, miasteczko i góry. Większość jej terenu zajmuje Legia Cudzoziemska, ale są tam również restauracje, kawiarnie i zabytkowe budynki. W Calvi warto zobaczyć też Dolne Miasto z mariną jachtową, gdzie znajdziecie mnóstwo restauracji, kawiarni i sklepików. Im dalej od cytadeli, tym taniej. W Calvi jest też ładna, piaszczysta plaża z widokiem na cytadelę. Lumio to malownicze miasteczko na Korsyce w pobliżu Calvi. Zapewnia piękne widoki na Morze Śródziemne oraz okoliczne góry. Zachowały się tu stare, kamienne domy oraz wąskie uliczki. Jednym z głównych zabytków Lumio jest kościół Świętej Marii, z którego rozciąga się piękny widok na okolice.
Île Rousse to niewielki kurort z piaszczystą plażą. Nie ma tu zbyt wiele atrakcji, ale jego położenie pozwala odpocząć, dobrze zjeść i nacieszyć oko widokami. Miasto ma niewielką, starą część, gdzie jest mnóstwo restauracji, kawiarnie i sklepy z pamiątkami. To tutaj stoi hala targowa z dziewiętnastego wieku, przypominająca greckie świątynie. Na placu przed nią można odpocząć w cieniu platanów. Atrakcją miasteczka jest niewielka, skalista wyspa Île de la Pietra, połączona z lądem mostem, po którym dojechać można do promu. Na niej stoi latarnia morska, do której dojść można spacerkiem.
San Antonino to jedna z najbardziej malowniczych wiosek na Korsyce. Jest to mała, urokliwa miejscowość słynąca z zachowanej średniowiecznej architektury i wąskich kamiennych uliczek. Leży na wzgórzu, co zapewnia spektakularne widoki na okoliczne góry i morze. Wioska zachowała swój historyczny charakter z domami z kamienia. W centrum znajduje się kościół oraz plac, na którym odbywają się lokalne wydarzenia i festiwale. Corbara to urokliwa miejscowość, która kusi spokojem i pięknymi widokami. Choć to niewielka miejscowość, można tu znaleźć kilka interesujących zabytków, takich jak stare kościoły i tradycyjne korsykańskie domy. Miasteczko słynie z produkcji wina. Okolice Corbary oferują wiele szlaków turystycznych. Można tu też podziwiać przepiękne widoki na wybrzeże i okoliczne miejscowości. Saint-Florent to całkiem spore miasto z dużą cytadelą i portem jachtowym, często nazywane małym Saint-Tropez. Stojąc obok cytadeli można podziwiać widok na kolorowe domy zbudowane tuż przy morzu. W mieście jest plaża, na której chętnie odpoczywają mieszkańcy i turyści. Stąd można zamówić transport na trudno dostępne plaże Saleccie i Lotu. Miasto pełne jest kawiarni i restauracji, gdzie można spróbować lokalnych specjałów. Saint-Florent to połączenie sielskiej atmosfery małej miejscowości z tętniącym życiem kurortem.
Nonza znajduje się na zachodnim brzegu Cap Corse. Miasteczko zbudowano na stromym zboczu i góruje nad nim genueńska wieża. Jest to bardzo popularne miejsce postojowe turystów. Warto tu stanąć, by podziwiać widoki na okolice. Do najsłynniejszych należy czarna plaża, na której artyści i mieszkańcy układają różne znaki i napisy z kamieni. Bastii nie można pominąć, zwiedzając wyspę. To drugie po Ajaccio największe miasto Korsyki. Jej nazwa pochodzi od bastionu, elementu umocnień twierdzy obronnej. Z Bastii możecie ruszyć pociągiem na zwiedzanie Korsyki. W tym mieście z pewnością warto zobaczyć plac Świętego Mikołaja, na którym po jednej stronie znajduje się pomnik Napoleona, a po drugiej pomnik poległych w pierwszej wojnie światowej. Trzeba też odwiedzić największy na wyspie kościół Świętego Jana Chrzciciela, stary port, gdzie jest dużo kawiarenek, lodziarni i restauracji, Cytadelę, czyli otoczony murami teren górujący nad starym portem. W tej dzielnicy atrakcją są Brama Ludwika szesnastego, Pałac Gubernatorów, Katedra Świętej Marii oraz pięknie zdobiona kaplica Świętego Krzyża. Trzeba zobaczyć też schody w Jardin Romain, czyli ogrodzie romańskim, łączące Cytadelę z portem. Są one miejscem licznych fotografii pamiątkowych z Bastii.
Korsyka to wyspa pełna urokliwych miast, miasteczek i wsi, które zachwycają zarówno pięknem przyrody, jak i bogatą historią. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli chcesz zobaczyć więcej z naszych podróży po Korsyce, zapraszamy do subskrypcji kanału na YouTube. Zostaw łapkę w górę i bądź na bieżąco z naszymi przygodami.